Hej wszystkim, witam Was w kolejnym dniu. Wchodzimy najpierw do windy. Wyglądam jak żul. Ale dawno nie byłam tak wyspana, przysięgam wam. Strasznie. A dzisiaj mamy sobotę, więc myślałam, że się wyśpię, ale przypomniałam sobie, że mam fryzjera na 9:00 i będę tam siedziała kilka godzin. Nie lubię. Dajcie znać, jeżeli też nie lubicie siedzieć u fryzjera albo na paznokciach. Ja po prostu strasznie tego nie lubię. Boże, nie wiem, mam jakieś omamy, myślałam, że goniuś ze mną idzie. Posiedzę tam kilka godzin. Wzięłam sobie laptopa, zajmę się czymś. Wsiadam do mojej mydelniczki. Moje wory pod oczami mają wory pod oczami. Musimy w ogóle umyć to auto, to znaczy ja muszę, bo będzie mi potrzebne w przyszłym tygodniu do pewnego projektu. Macie coś takiego czasem, że zgodziliście się na jakąś godzinę albo na jakieś spotkanie i później, kiedy dochodzi do tego, to macie takie: Boże, nienawidzę siebie z przyszłości. Ja w tym momencie nienawidzę siebie, która zgodziła się na sobotę po imprezie na 9 rano na fryzjera, gdzie będę po prostu siedzieć. Wiecie, jakby to była jakaś aktywność, to spoko. Jakby to była siłownia, to lepiej. Ale tak siedzieć. Nudy straszne. Dobra, idziemy robić włosy. Sorry, jeżeli zaraziłam ci ziewaniem. Jadę. Patrzcie, jak to wygląda coraz gorzej z dnia na dzień. Mamy zdjęte włosy, wysuszone, końcówki średnio. Ale powiem wam, że coraz lepiej wyglądają moje naturalne włosy. Od kiedy stosuję taką lepszą pielęgnację, to troszkę się wzmocniły. Ja ogólnie mam bardzo rzadkie włosy, więc nigdy ich nie będzie nie wiadomo ile, ale są w dobrej kondycji. Ale i tak zakładamy nowe. Co gdybym zostawiła sobie takie krótkie? Nie. Bardzo nie lubię chodzić do fryzjerów. Tak jak mówiłam wam już zresztą wcześniej, na jakieś takie zabiegi, bo po prostu siedzenie, takie nudy, nudy. Nawet nie miałam tak naprawdę co zrobić, bo nie działał mi komputer. Nie mogłam sobie pomontować. Siedziałam tylko na TikToku. Dobrze, że wzięłam słuchawki, bo jakbym nie miała słuchawek, to bym w ogóle... Siedziałam 7 godzin, a i tak mam odrost, bo to było tylko, słuchajcie, zdjęcie tych włosów, które mam i założenie od nowa, wiecie, podciągnięcie po prostu włosów doczepianych i to tyle trwa, że nie wiem, następnym razem zrobię tak, że pójdę jednego dnia, zdejmę wieczorem sobie te włosy i przyjdę kolejnego założyć, bo nie jestem w stanie psychicznie siedzieć na tym krześle przez 7 godzin z rzędu. Straszne!
Ale przynajmniej mam ładne włosy. To od razu może aż tak mi w sumie nie przeszkadza. Jakoś tak ostatnio zaczęłam tak troszkę inaczej na to patrzeć. Że tak w sumie nawet nie wygląda to aż tak źle. Jak sami wiecie, ładnie zrobione włosy, bo ostatnio po prostu już te doczepy były za długie i już źle to wyglądało. Ale dobra, wracam teraz do domu. Jest lekki korek, ale jadę. Wybaczcie mi, lekki syf w łazience, ale pokażę wam moje włosy. Są teraz o wiele krótsze i już następnym razem, czyli za 2 miesiące, jak będę podciągała, to zakładamy nowe, długie. Może wezmę 60 cm albo nawet 70. Takie dotąd. No bo te już wiecie, tak wyglądają. Ale wyglądają bardzo naturalnie. W sumie całkiem spoko. Pomyślałam, że może opowiem wam kilka zdań o tych włosach. W ogóle muszę sobie zdjąć bluzę. Dresik dzisiaj jest z IMG również. Powinni mnie sponsorować, bo ja mam tyle od nich rzeczy, że to jest aż przesada. Dobra, więc włoski wyglądają tak. Moją naturalną długość widzieliście, jest ona jakaś taka. O, dotąd. Czyli nawet nie tak źle. Ciekawe w tych krótkich, ciekawe. No, ale powiem wam kilka zdań o tych przedłużonych włosach, jak to się dzieje, że nie wiem, że one są teraz krótkie czy coś takiego. Włosy przedłużane, najpierw mamy zakładane jak najdłuższe, a później za każdym razem jak je podciągamy, to musimy uciąć zgrzew i je dorównać po prostu wszystkie. Czyli za każdym razem one się robią trochę krótsze. Niektóre włosy mam założone tutaj, a niektóre włosy z tyłu mam założone na przykład tutaj na dole i one będą miały inną długość. Logiczne. No i później, kiedy je zdejmują, no to muszą dorównać wszystkie do siebie i znowu skrócić, żeby je wyrównać, bo nie da się tak, wiecie, że te włosy są stąd i je odłożyć na inną kubkę, tamte stąd, więc to jest po prostu logistycznie niemożliwe. Prosiłam, żebyśmy nie wchodzili aż tak głęboko tutaj, dzięki czemu będę mogła sobie zrobić takiego wysokiego kuca i tutaj nic nie będzie widoczne. Mogę wam pokazać. I tutaj są takie cieniutkie pasemka, które są doczepione do moich włosów. I mam teraz właśnie nową metodę na takie nanokapsułki, czyli jeszcze mniejsze, bo kiedyś miałam większe. Tylko ta metoda niesie za sobą to, że po prostu zakłada to się z 4 godziny. Zdejmuje się jakieś 2, więc czas jest wydłużony, bo tak to wcześniej, wiecie, większe zgrzewy, czyli więcej włosów do jednej mojej takiej kępki, czyli po prostu szło szybciej, a teraz idzie bardzo wolno. Nienawidzę tego. Jeżeli chodzi o kolor, no to na kolor i na przedłużanie chodzę do 2 innych salonów, bo po prostu tak jest dla mnie najlepiej. Teraz chodzę do Sandry, do Soul Hair na kolor i robimy ten blond w taki zdrowy dla włosa sposób, to znaczy zdrowy i taki wiadomo jest rozjaśniany, ale nie używamy tych na przykład folii, tylko rozjaśniamy to jakoś tak na powietrzu, to jest jakaś taka metoda. Ja się nie znam za bardzo na włosach, znam się na make-upie, ale na włosach totalnie nie, także... Ale jeżeli macie jakieś pytania, to chętnie Wam odpowiem, bo ja przedłużone włosy mam od, żeby Was nie okłamać, ale myślę, że 3, 4 lat, coś takiego. I moje naturalne włosy są cały czas w tej samej kondycji. One nie są w jakiejś zajebistej kondycji, Ale bardziej niszczy je rozjaśnianie niż to doczepianie, bo wiecie, też gramaturę włosów dobieracie do swoich naturalnych włosów, a że ja naturalnie mam tych włosów niezbyt dużo, no to dokładamy do mnie jakieś 120, 100-120 gram, więc naprawdę nie jest sporo. I co, no jak zdejmujemy, no to one są rzadkie, ale one zawsze były rzadkie. Kiedyś jak miałam ciemniejsze włosy, naturalny kolor, to było ich może trochę więcej, ale one zawsze były cienkie. Więc taka już moja natura, że po prostu mam cienkie włosy. I nic z tym nie zrobię. A teraz idę się malować, bo okazało się, że dzisiaj, a nie jutro mamy event, mogę to nazwać eventem chyba, w CS-a, ale to pokażę Wam później. Mam naprawdę mało czasu, a musimy jeszcze ponagrywać różne rzeczy. Zostałam chłopa grającego, ale chciałam Wam pokazać prezent z zeszłego roku, który jest niepodpięty w ogóle. Dlaczego?
No bo wystarczy mi ciepło po prostu tej skarpetki do stopy.
To jest prezent z zeszłego roku, na święta ci to chyba kupiłam.
No może.
Bo zawsze narzeka żaba, że jest mu zimno w stopy jak gra, więc kupiłam taką skarpetę i podpina się do prądu i ona grzeje. Fajny prezent. Makijaż jest gotowy, został mi tylko jeden element. Jeden element do dodania i pokażę Wam, bo to jest mój trik, z którego powinniście skorzystać. To jest trik na beżową linię wodną, która się nie zmywa, bo wszystkie, przetestowałam chyba wszystkie możliwe kredki i żadna nie działa tak naprawdę. Potrzebujemy takiego skośno ściętego pędzelka i jakiegoś takiego korektora, tylko w takiej formie, nie takiego płynnego. Ja tutaj mam akurat z MAC-a, ale też czasem używam tego z Catrice. O takiego. Nakładamy ten korektor na wodną linię. I dzięki temu, o zobaczcie różnicę, ten makijaż się trochę tak bardziej wybija, jakby wygląda, jakbym miała większe oczy. Dobra, jedno oko. I najważniejszy element to trzeba to przypudrować w środku, dobrze słyszycie? Mam akurat taki, też to musi być puder w kamieniu, nie taki sypki. I tym samym pędzelkiem nakładam tutaj puder na niego i nakładam tutaj puder do środka, na to, co przed chwilą narysowałyśmy. Tylko wiecie, nie dotykamy oka, tylko tutaj. I nic wam się nie stanie. I to samo robię z drugim okiem. Czasami trzeba pomrugać po prostu trochę, żeby wszystko się ułożyło, bo jakiś tam paproszek może wlecieć. I tak to wygląda i to jest jedyny sposób, przy którym trzyma mi się ta linia wodna przez kilka godzin, bo mam straszny z tym problem i żadna beżowa kredka właśnie, tak jak mówiłam wcześniej, nie działała. Jeżeli u was też nie działa, to spróbujcie tego triku i myślę, że będziecie zadowolone. A teraz... O, jak ładnie wyglądasz. Uwaga, dzisiaj idziemy na event. Event, tak to można nazwać?
Finał Pucharu Polski w Counter-Strike Polskiej Ligi Esportowej, tak? Tak mi się wydaje. Ale na pewno jest to Polska Liga Esportowa i na pewno jest to finał. W Counter-Strike'a będą grali. Już byliśmy
Muszę się podwyższyć troszkę.
raz z Lilą na takim wydarzeniu i jej się podobało.
Pomyślałam, że dzisiaj nie chcę się ubierać, nie mam weny, więc...
Nie chcę się ubierać, więc idę nago.
Nie, <laughs> Nie chce mi się kminić po prostu, więc mój kochany chłopak wybierze dzisiaj moją stylówkę i rzeczywiście w niej pójdę i nie mam nic do gadania. Pójdę w niej, obiecuję. I pomyślałam, żeby było łatwiej, to dam mu jakąś taką jedną rzecz.
Ja to wymyśliłem, dobra, tak naprawdę ja to wymyśliłem. Bo mam takie same buty i ostatnio Lila sobie zamówiła takie same buty, takie skejciarskie, takie wielkie skejciarskie buty.
Z Naked Wolfie na przecenie minus 30% na Black Friday.
Tak czy siak, ja mam też takie buty, oczywiście moje nie wyglądają tak słodko, nie są takie małe, duże, tylko są naprawdę duże.
Możemy zrobić porównanie? Daj twoje. W ogóle one są ogromne, ale odkąd Żaba je miał, jestem w nich zakochana i też je chciałam. Porównanie, nie, zrób takie porównanie rozmiarowo takie.
To jest ten sam but. Jaki?
O, słodkie. W ogóle jak lubię, jak mamy te same buty.
Ubiorę cię trochę jak siebie, po prostu.
Że ubieramy się dzisiaj podobnie?
No, jak po prostu mega skejciarsko chyba cię ubieram.
No dobra.
W te dżinsy takie dzwon.
No to nie mów mi, nie mów mi!
Mega skejciarsko, ale generalnie ja dzisiaj mam takie właśnie szerokie spodnie, bluzę z kapturem.
Proszę wymyślić. Dobra, no to niech będzie to niespodzianka, więc poczekam tam. Ja w tym czasie otworzę kilka kalendarzy adwentowych, więc przerwa na kalendarze i zaraz wracam do Was z gotową stylówką. Otwieramy kalendarze adwentowe. Piąteczka. Zaczynamy od Kiehl'sa. Mam tutaj olejek do demakijażu. Kiedyś go miałam i no tak o. W sensie fajnie, bo jest taki malutki i mogę sobie go wziąć ze sobą, a często jak gdzieś jedziemy i mam taki ciężki makijaż, no to właśnie olejek by się przydał. Wybrałabym inny olejek, gdybym miała wam jakiś polecać. Olejek do demakijażu. Numer 5 z Revolution maseczka. Niebieska. Musimy w ogóle dzisiaj zrobić te maseczki, bo mi się trochę ich nazbierało. Piątka z Lumien. Krem na dzień. Taki malutki, też fajnie. Ja w ogóle bardzo lubię miniaturki, bo można je zabrać w podróż. Teraz Krop. Czy to był House? Krop. O, dorwał, widzę, dorwał się do mojej paczki i tam buszuje w nowych rzeczach, których ja jeszcze nie widziałam. Bo przyszło mi kolejne zamówienie, które zamówiłam z Black Friday. Więc pokażę wam, co dostałam. Tutaj są takie małe kolczyki. Takie zwyklaki. Piąteczka z Douglasa. Zaraz mi się tu zwali moja konstrukcja. Krem. Vegan collagen. Co się tam śmiejesz z moich ubrań? O, właśnie chciałam to zmierzyć, bo jestem bardzo ciekawa, jak będę w tym wyglądała. Więc tutaj kolejny krem. Jak zawsze, pełno kremów. Piątka Bourjois. Kredka do brwi, brązowa. A w ogóle chciałam wam powiedzieć, że pomalowałam brwi dzisiaj tą kredką z Anastazji, którą kupiłam wczoraj. I ma bardzo ładny kolor. Taki nie wpadający w rudy. Obawiałam się tego trochę. Dobra, wybieramy piąteczkę z Maka. Wkurza mnie trochę ten kalendarz, że trzeba to tak przesuwać. A nie ma piątki? My otworzyliśmy piątkę? No to sprawdzę wszystkie po kolei, czy jedynka, dwójka, trójka, czwórka są otwarte.
Dwójka była nieotwarta, moi drodzy Państwo. I mamy tutaj lip gloss. Oj, bardzo lubię ten produkt. I czaiłam się na niego w ogóle, bo mi się skończył. I to jest taki jakby błyszczyk. Znaczy to jest błyszczyk, tylko jest taki bezbarwny, tutaj nie ma żadnych drobinek. I możecie tego użyć właśnie na usta, ale możecie też zrobić sobie rozświetlacz, taki mokry look, albo na powiekę, to też fajnie wygląda. Miałam tak ostatnio na sesji. Więc fajnie, bo i tak chciałam to kupić. Zobaczymy, co jest w Sephorze. I mamy tutaj pomadkę Sephora. Sephora Collection. W takim ładnym nudziaku, bardzo ładny kolor w sumie. Ostatni kalendarz to The Body Shop. Słucham?
W ładnym nudziaku.
No to jest kolor po prostu. Dobra, piątka, to tutaj mamy coś dużego. Płyn do mydełko do rąk, exfoliating, to znaczy peelingujące. Jakby coś takiego. Boże, zabrakło mi słowa po polsku. No i co? Idę się ubrać w stylówkę, którą wymyślił Żaba.
Siema, siema. Coś tam wybrałem na szybkości, nie hejtujcie. No to te buciki, te spodnie, Relab, ale może być tak, że zamienimy te spodnie na jakieś szersze. Do tego jakiś sweter, nie wiem skąd masz ten sweter, ale jest fajny, jest skate'owski. I ostatnio sobie kupiłeś taką czapusię, która właśnie jest mega 2004 skate, jak Bam Margera. I tą czapeczkę jeszcze do tego, żeś już była maksymalnie skate'owska.
Ja, ale to będzie skeciarskie. No czekaj, idę się zobaczyć.
Nie, ale to od razu się pokażesz widzom.
No wiem.
Albo że trochę do góry może tą czapusię, nie wiem. No dobra, dobra, pokaż. Słuchajcie, ziomki. To jest Lila Ziomal.
Za skejciarsko dla mnie. Ale no dobra, no. Ale tak mam iść na event?
Fajnie. No tak, a kurtkę mam jeszcze ci jakąś dobrać, czy co?
No dobierz, daj.
No to sobie ten, ale co, ładnie masz wszystko, ta czapka ładnie wygląda na tobie. To jest bez żartów dla mnie, fajnie.
Jakbym tak przyszła, to byś mnie poderwał?
Jakbym taką laskę zobaczył w gimnazjum, to bym poderwał bardzo.
No to dobra, to idę tak.
W sensie bardzo bym chciał się z nią spotykać.
No ale torebka jest mi potrzebna. Nie, fajna jest ta czapka, podoba mi się. Ona jest z Racer Worldwide.
Nie wiem, może być za mała ta torebka, ale jako że jest tak trochę właśnie skate'owo, punkowo, no to stwierdziłem, że Vivienne Westwood, czyli po prostu... No ale co? Git siedzi do tego?
Nie no, git siedzi do tego, no.
Fajna, bo taka jest właśnie, tu jest wszystko ten, a ona jest taka tylko dodatkowo, nie? Tak, nie przyjmuję w tej stylówce tak dużo, bo uważam, że taka duża torba do tej stylówki będzie wyglądała śmiesznie.
Fajnie. True.
No.
Oniuś, a ty co? A ty też na czarno się ubierasz, tak? Na moich spodniach tutaj żujesz kosteczkę. Boże, co za piękny piesek, piękny.
Żeby już było ciepło i ten, nie masz za dużo czarnych kurtek, więc wybrałem po prostu moje futerko ci i chciałem dać.
No też taki skejciarskie takie to futro.
No ale dobrze przyfitowało.
Dobrze, dobrze przyfitowany, no. Inne oblicze.
Lila skejciara, zobaczcie widzowie. Może pierwszy raz i ostatni widzicie taki styl.
Ja bym ubrała jakieś obcasiki, spódniczkę czy coś takiego.
Nie, trzeba tutaj schować wszystko, co najpiękniejsze. Żartuję, misiek. Twoja twarz jest na wierzchu zawsze, to ona jest najpiękniejsza.
No, dziękuję. To teraz ty się ubierz i pokażemy się razem, bo to ma być jakaś meczująca stylówka, rozumiem.
No dobra, to ja pokażę. Nie, no w sensie...
No proszę się zmeczować teraz do mnie.
Te same budki. No i co, podoba ci się? To jest najważniejsze.
Podoba mi się, no nie ubrałabym się tak, ale podoba mi się to.
Dobrze się czujesz?
Czuję się dobrze, jest mi ciepło, tak luźno.
Miło, luźno. Całe życie ubieram się, że mi jest luźno, wygodnie i ciepło.
Nie no, żartuję, dresy są spoko. Ja, niesamowite.
Dlatego właśnie noszę tę czapę, która jest bardzo ciepła, jeszcze można się zakryć uszami.
Uwaga, wybieg.
Mhm.
Czy to Balenciaga? Dobra, teraz ja tutaj komentuję stylówkę. Tutaj buty, patrzcie, w ogóle żaby, przody są czarne, moje są białe. Nie wiem, to jest chyba jakiś inny model troszkę, trochę unowocześniony moje. Są spodnie z Diesla. Bluza Who Decides War, bardzo fajna marka, świeża. I czapka Love Boy.
Jeffrey. Jeffrey, Charles Jeffrey Loverboy.
Lover Boy, a nie Love Boy, sorry, sorry.
Love.
Ja zamawiałam, a Lover, który zaraz się tu pojawi, więc uwaga!
Misiek Lover, tak jak nasz ziomek, Kacper Błoński. A no tak, bo będzie o tym vlogu jeszcze, więc poczekajcie na niego. Elo.
Cześć kochani, jesteśmy na Pele, jest Kacper Błoński,
Crossover episode!
Vlogmas.
Vlogmas! Żabson jest takim moim fanem, że ma czapkę Loverboy! Tak! Już powiedzieliśmy to, Kacper. Wyprzedziliśmy twój żart. Aj.
Tak się nagrywa vlogi.
Loverboy! A wiecie, jak się nazywa kanał Blowka i Kacpra Błońskiego? Kacper Blowski!
Chyba praca.
Teraz sprawdzimy, ile Lila wie o CS-ie. Czy w ogóle wiesz, o co chodzi w CS-ie, Lila?
Terroryści, antyterroryści.
Nie, remis.
Jedni muszą podłożyć bombę, a drudzy rozbroić tą bombę.
Dobrze, dobrze.
Dobra.
Co to jest Deagle?
Nie mam pojęcia.
Taki pistolet, misiek, Desert Eagle. A jak się mówi na bombę w slangu? No spróbuj, strzel chociaż.
No nie wiem!
Inaczej jak stuwa.
Baka!
O, dobrze.
Jest.
Pozdrawiam wszystkie fanki Lili, które na pewno interesują się CS-em i te newsy odmieniły ich życie.
Dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj. To teraz żaba pytanie, jaki jest kod do Simsów na pieniądze?
Motherload! Nawet mam to w kawałku. Pokażę wam trochę ten evencik. Tutaj jest dużo ludzi, oglądają. Tam gracze.
No dobra, więc jesteśmy w elektrowni Powiśle, idziemy sobie na jedzonko, bo ja to już jestem głodna od 3 godzin, słuchajcie. Ja, ale to fajnie! Kanapka z mortadelą. Czy to jest randka? Lover boy?
Nie wiem, misiek.
Mi się każde wyjście to randka.
Każde wspólne jedzenie to randka.
Tak.
Dzisiaj jest dzień z Lilusią. Ubrałem się.
Dzień z Lilusiem, ale siedziałam 8 godzin u fryzjera.
No dobra, ale ja z tych 8 godzin 4 przespałem.
Kiedy myślisz, że twój facet tak bardzo cię kocha i wziął cię na jedzenie, a tak naprawdę tam jest mecz. Po prostu ty siedzisz na linii wzroku. No patrz mi się w oczy, tu mam, nie tam.
<laughs> Jesteśmy w restauracji Blue Cactus. Ostatnio tutaj wpadłem po drodze gdzieś i na szybko zjadłem. Kucharz mnie rozpoznał i powiedział, żebym wpadł jeszcze raz na danie główne. I on jest tutaj teraz z nami, tam w tej kuchni otwartej.
O, tam jest otwarta kuchnia.
Próbowałem tutaj takosów i jedne były bardzo dobre na tyle, że przekonały mnie, żebym tutaj wrócił. Zamówiliśmy kilka dań, będziemy się dzielić. Na pierwszy ogień idą takosy z krewetkami, które ja już jadłem, więc może niech Lila ich najpierw spróbuje. No co, no bardzo dobre, średnio dobre.
Nie, dobre, dobre, tylko pustka. Skrzydełka barbecue z serem.
Z sosem blue cheese.
Pachnie nieźle.
Teraz testujemy skrzydełka w barbecue. Mało mięso na tych skrzydełkach. Takie skrzydełka, bardzo smakują tak jak skrzydełka takie z domu, bym powiedział.
Muszę nagrywać teraz telefonem, bo padła nam kamera. Ale ja też biorę sobie skrzydełko.
Słuchajcie, ten szaszłyk jest nie do zjedzenia, kurwa. Nie da się go zjeść. Spytajcie się Lili.
Potwierdzam, jest strasznie gumowy, strasznie taki suchy i...
Jest tak twardy i tak. To jest nawet, nie powiedziałbym, że to jest well done. To jest po prostu very well done. To jest excellent. Słuchajcie, po prostu wzięliśmy coś, co wiemy, że na pewno lubimy, no jak już nie będzie nam smakowało, to znaczy, że coś jest nie tak. Ale i tak bardzo miło, że po prostu coś innego dostaliśmy i w zamian.
Miło, bardzo miło, no.
W zamian nie było problemu jakby o skargę, wręcz odwrotnie pani przyszła i z nami porozmawiała i bardzo przeprosiła. Więc miła obsługa, to się liczy.
No.
Pamiętajcie, nie bójcie się czasem po prostu powiedzieć, że coś wam nie smakuje czy coś. No to wcale nie jest aż taki hejt, bo może komuś po prostu przypadkowo nie wyszło i wolą, żeby jednak została po prostu dobra opinia o tej restauracji. Wolą poprawić swój błąd. Więc widzicie, czasem ludzie to odbierają git i jest fajnie po prostu. Wielki test, ale tutaj śmietana poszła. Dobre czy bardzo dobre? Bardzo dobre. Mi też bardzo smakuje. To nie jest jakieś skomplikowane danie fajita, ale widzicie, zamieniliśmy i było warto. Jest pycha.
Ale ty robisz lepsze.
O, jak miło. Dziękuję.
Z tymi światełkami czuję się jak w jakimś Zakopanem i tutaj siedzimy i ja w czapce po nartach. Końcowa ocena lokalu dla mnie 6,5.
Na 10, tak? 6,5 na 10. No ja też bym tak dał. Tacosy bardzo dobre, kurczaki takie se. Danie główne wjechało, no nie dało się zjeść, ale dostaliśmy na wymianę fajitę, którą się dało zjeść i była też dobra. Dla mnie też 6,5.